Witam w kolejnym wydaniu Gotuj z Bożenką. Jak to mówią, tradycja w narodzie rzecz święta, w związku z czym chcę podtrzymać tą tradycję i będę dzisiaj piekła makowiec, ale nie taki zwijany na drożdżowym cieście, taki zawsze robiliśmy na Boże Narodzenie. Natomiast na Wielkanoc piekliśmy makowiec na spodzie kruchym. Pierwsze co zrobię, to oddzielę żółtka od białek, bo będę potrzebowała żółtka do ciasta, a białka oczywiście ubijemy osobno i dołożymy je potem do maku. I tak będziemy jedno po drugim. Potrzebujemy 5 żółtek i jedno całe jajko.